Proszę Państwa, tak jak zapowiadałam, gościem w moim studiu jest pan doktor Jarosław Maruszak. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Pracuje pan razem z nami, z całą naszą ekipą przy programie Metamorfozy. Za moment będziemy rozmawiać o uczestnikach, ponieważ bardzo chciałam się dowiedzieć, jak tam, jak tam z nimi, jak się zmienia, zmienia, zmienia ich wygląd, nastawienie do życia. Ale zacznijmy może od takich zagadnień stomatologiczno-psychologicznych, powiedziałabym. Dzisiaj wygląd w dzisiejszym świecie jest bardzo ważny. Prawda? To pierwsze, te pierwsze pięć sekund, jak gdzieś wchodzimy, jesteśmy oceniani. Jeżeli jeszcze gości na naszej twarzy uśmiech, jest pięknie, jesteśmy odbierani jako osoby sympatyczne. No a jeżeli mamy jeszcze piękne uzębienie, którym możemy się pochwalić, to jest tylko na plus.
Generalnie tak jest i już jakiś czas temu zostało zbadane przez psychologów akurat, że połowa pierwszego wrażenia, które jak wiemy nie ma nigdy drugiej szansy na zrobienie pierwszego wrażenia, ale połowa tego pierwszego wrażenia to jest właśnie uśmiech.
Zadbane, piękne, białe ząbki. I medycyna robi wszystko, stomatologia, aby nam pomóc w tym, prawda? Co i rusz na rynku pojawiają się nowości. Słyszymy o pastach wybielających z półki, ale można to zrobić też u dentysty. O aparatach korekcyjnych. Kiedyś ja słyszałam o tym, że tylko w, we wczesnym, no może nie we wczesnym, ale w dzieciństwie, a teraz już dorośli ludzie, aparaty na zębach, prostujemy sobie zęby i to niekoniecznie wyrastamy z tego, prawda? I nie można nam już pomóc.
Ja zawsze twierdzę, że jestem szczęśliwym człowiekiem, bo akurat wykonując ten zawód żyję w czasach, kiedy w zasadzie już prawie wszystko jest możliwe. W zasadzie w tej chwili tylko czepia-, czekamy na możliwość wszczepiania zawiązków zębów, ale póki co
Tych komórek macierzystych, tak? O to chodzi? Też? Mhm.
zawiązków zębów to się bierze z komórek macierzystych.
To jest mhm.
E, natomiast, y, ja jestem szczęśliwy, ponieważ wiem, że mogę w zasadzie zrobić wszystko, że w zasadzie możliwości, które daje współczesna stomatologia, są praktycznie nieograniczone.
Naprawdę? I to i cały czas idzie do przodu, prawda?
W zasadzie można powiedzieć, że cały czas idzie do przodu.
A jak jest z higieną Polaków, jeżeli chodzi o jamę ustną?
E, mogę odpowiadać za swoich pacjentów. Z tym nie ma problemu.
Na pewno, wspaniale, tak. Ale statystyki mówią, że trochę kiepsko w tym naszym narodzie jest, prawda?
Natomiast e, statystyki statystykami, e, no generalnie uważa się, że nie jest za ciekawie. Jeżeli porównamy się do innych krajów Unii Europejskiej, to z roku na rok jest coraz lepiej, ale jeszcze wciąż, wciąż daleko.
Proszę mi powiedzieć, przy programie Metamorfozy, pracując, yy, czy decydując się na pracę, co zadecydowało? Co było takim głównym czynnikiem, co przekonało Pana do tego, żeby jednak wziąć się za, za, za te pary, które zgłosiły się do Pomeranii i Metamorfoz?
Jednym z elementów mojej pracy, tak jak ja ją postrzegam, jest edukowanie pacjentów i metamorfozy, czyli tak naprawdę y, tworzenie motyli z kokonów, y, daje mi szansę tak naprawdę uczenia pacjentów, pokazania, pokazania innym ludziom, tym, którzy będą oglądali metamorfozy, pokazania im możliwości tego, co możemy zrobić. I to mnie w głównej mierze skłoniło do tego, żeby wziąć udział w tym projekcie.
Pytanie, myślę, z tego wynika, czym się Państwo kierowaliście, bo Pan też brał udział w jury, które wyłaniało uczestników. Tak, co było głównym kryterium?
Tak, no na pewno jednym z głównych ograniczeń, ponieważ leczenie stomatologiczne w niektórych przypadkach trwa, potrafi trwać rok, dwa, więc jednym z podstawowych ograniczeń przy kwalifikacji pacjentów było to, czy będziemy w stanie w ciągu tych trzech miesięcy trwania programu pokazać rzeczywiście cały swój kunszt.
Czas, czas po prostu. Mhm.
I to było pierwsze. Po drugie, staraliśmy się, ja przynajmniej starałem się sugerować wybór różnorodnych osób, żeby pokazać, że w każdym wieku, u każdego pacjenta można zrobić coś fajnego, z czego ten człowiek będzie zadowolony i co może również w konsekwencji podnieść jego samoocenę.
I co zostało uczestnikom zaproponowane?
U mnie w firmie pracujemy według określonych standardów, więc ci pacjenci nie byli w jakiś szczególny sposób potraktowani, byli traktowani dokładnie tak samo jak każdy pacjent, który do mnie trafia. Wobec tego przez cały proces jakby ci pacjenci byli przeprowadzeni, proces rozmowy, zestawienia oczekiwań tych ludzi z rzeczywistością, przez proces planowania i w zasadzie w tej chwili jesteśmy już na etapie po prostu wykonywania krok po kroku planu, który sobie ustaliliśmy razem z tymi ludźmi.
I poza tym, że, że pracujecie, poza tym, że pracujecie, to edukujecie przy okazji, prawda? Poprawiacie uzębienie, ale też mówicie o tym, jak, jak dalej mają dbać o siebie, jak dbać o zęby, jak je pielęgnować.
Tak jak już powiedziałem, ja postrzegam to jako element swojej pracy.
Mhm, to jest. Mhm.
Tak? Zresztą wynika to jakby, z tego wynika filozofia firmy, której, którą prowadzę, że y, wszystko jest podporządkowane komfortowi pacjenta. Znaczy pacjent tak naprawdę musi robić tylko dwie rzeczy. Stawiać się na wizyty kontrolne i dbać o zęby na co dzień. Reszta należy do nas, do personelu mojej kliniki.
Lekarz zawsze po każdej wizycie wyznacza kolejną. Albo mówi, jest w porządku, zapraszam za pół roku na kolejną wizytę, nie?
Tak. U mnie jest troszeczkę inaczej. Nie zapraszam za pół roku, tylko za pół roku moja menedżer zadzwoni i zaprosi pana na wizytę kontrolną.
Tylko na... Przypominacie się nam, że mamy przyjść i skontrolować swoje zęby.
Tak, jest to pewien standard, który wprowadziłem u siebie w pracy.
Praca jest stresująca?
To zależy kiedy.
Ale to jest odpowiedzialność chyba też, prawda? Bardzo duża. To jest praca lekarza.
Odpowiedzialność na pewno.
Mhm.
Natomiast no, po to wybrałem sobie taki zawód i żeby po pierwsze dbać o uśmiech ludzi, ale też nigdy bym go nie wybrał, gdyby stres mnie zżerał, ponieważ stres takiej pracy, nadmierny stres, stres wynikający z sytuacji nie jest nigdy pomocny, a przeszkadza.
Dobry. Mhm. Może zasz- może zaszkodzić, oczywiście, że tak.
Jak zresztą w pracy każdego lekarza.
Myślałam też o tym właśnie, że spytam pana, jak sobie pan radzi ze stresem, ale mówię, będę rozmawiała z dentystą. Pewnie dentysta wyrwie jeden czy drugi ząb i już się odstresuje. To tak może działać, czy nie?
Nigdy.
Nigdy nie działa. To w jaki sposób się pan odstresowuje?
Nie. O, jest mnóstwo rzeczy. Mam swoje ulubione miejsca, w które lubię wyjeżdżać.
Hobby też, o którym za chwilę.
Eee... <laughs> Tak, to prawda, ale też natura, konie.
Motoryzacja.
Ostatnie lata bardzo lubię wyjeżdżać w Bieszczady. Generalnie najważniejszym elementem dla mnie na odstresowanie jest po prostu oderwanie się na jakiś czas od pracy, odcięcie się na dzień, dwa, weekend, tydzień. To jest tak naprawdę jedyna metoda.
A y, wzięcie udziału w rajdach samochodowych to dobra metoda? Bo pan ją sprawdzał.
E, tak, e, tak jak za paroma swoimi kolegami mogę powiedzieć, w zasadzie w tej chwili mogę powiedzieć, że jestem na odwyku, bo z tego nie da się wyleczyć, natomiast być może jeszcze kiedyś wrócę do tego typu zajęć.
Panie, panie doktorze, to jest ta adrenalina, która wciąga, uzależnia? Bo mówi pan, że to jest uzależnienie, tak?
E, Wszyscy moi koledzy, z którymi się znam, z którymi się ścigałem, owszem, adrenalina, ale w sensie pozytywnym. Adrenalina też nie może spalać, ponieważ akurat w rajdach samochodowych jest również, podobnie jak w moim zawodzie, jest bardzo złym doradcą, nadmierna adrenalina. To może musi być adrenalina, ale musi być pozytywna.
Kontrolowana też, prawda?
Kontrolowana, tak, tak, lepiej bym tego nie ujął.
Mhm. Panie doktorze, ile jeszcze czeka nas, może nie spytam odcinków, ale jak, jaki jeszcze czas przewiduje pan, aby zakończyć leczenie, e, upiększanie e, pod względem stomatologicznym uczestników naszego programu?
Uczestnicy programu pod moją opieką myślę, że będą do samego końca.
Mhm, czyli jeszcze miesiąc pozostał?
Myślę, że jeszcze miesiąc, tak jak jest zaplanowany czas trwania programu, ponieważ to również było kalkulowane w momencie rekrutacji uczestników.
Także zobaczymy, proszę Państwa, myślę, że Państwo na bieżąco oglądacie każdy z odcinków, ale na koniec zobaczymy piękne efekty pracy nie tylko, ale również pana, pana doktora i całego personelu.
Mam również taką nadzieję.
Dziękuję serdecznie za rozmowę, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Życzę miłego weekendu. Moim gościem, proszę Państwa, był pan doktor Jarosław Matuszak. Mam kartkę, gdzie mam wszystko zapisane, tylko najgorzej, że później nie pamiętam gdzie, w którym miejscu. Dziękuję serdecznie jeszcze raz. Proszę Państwa, to już wszystko. Proszę jeszcze zostać przez moment z nami. Ja już się też z Państwem żegnam. Życzę Państwu miłego e, dzisiaj, szczególnie miłego e, wieczoru, e, miłego, spokojnego weekendu. Ponownie widzimy się w poniedziałek o godzinie siedemnastej. Do zobaczenia.